Siemaneczko, jestem Jayem, gramy w czółko. Jestem dzisiaj z Michałem i z Elizą. E, Zostawcie łapkę i subskrypcję.
Jestem Jayem.
A co mam powiedzieć?
Jestem Jay.
No i zapraszamy oczywiście do oglądania od poniedziałku do czwartku w siódemce o dwudziestej trzydzieści pięć oraz w playerze.
Czy jestem dziewczyną?
Tak.
Tak.
Jestem Klaudią el Dursi?
Nie, ale można tak strzelać? No kurde.
<laughs> Można.
No dobra. Nie, nie jesteś Klaudią el Dursi.
Nie.
Może byś chciała być, być, ale, ale nie jesteś.
Chciałabyś. Chciałabyś chyba, nie?
Yy, czy jestem kobietą?
Nie.
Nie. Ja widziałam waszą reakcję, więc musi być, <laughs> musi być grubo. Um, czy jestem blondynką?
Farbowano. <laughs> Nie wiem.
Tak, farbowaną chyba, no, no.
Dobra, dobra.
Czy jestem mężczyzną?
Tak.
Tak. Czy jestem wysoki?
Nie. Nie. Tak normalnie myślę, no.
Nie, normalny, no. Czy ja siebie wyrzuciłem z hotelu?
Siebie? A. <laughs> W sensie tą osobę, czy wyrzuciłeś z hotelu?
Hotelu.
Tak, wyrzuciłeś siebie z hotelu.
A
Mhm.
czy byłam z nim w parze?
Tak.
Tak. Yy, czy robiłem dużo treningów?
Mm, raczej nie.
Myślę, że nie.
Czy ja ewentualnie jestem Maryką?
Ewentualnie tak.
Ewentualnie jesteś Mariką.
Zgadłeś! Mamy pierwszego zwycięzcę. Teraz my lecimy. Czy to jest Jay?
Nie.
Okej.
Yy, czy jestem pieskiem?
Nie. Czy to jest Michał?
Nie.
<laughs> To, to...
Yy,
Ej, zdradzałeś mu coś!
Nie, nie.
nie.
Tak, tak, widziałam to.
Czekaj. Yy.
Patrz się w oczy.
Nie jestem kobietą. Nie jestem pieskiem.
Ej, weź się opanuj, chłopie, bo w ogóle się bawić nie umiesz.
Co no? A ty już strzelałeś dwa imiona.
Hmm.
Ty się umiesz
<laughs>
No i już trzecie trafię.
bawić?
Czekaj, kim ja mogę być?
Brawo.
Hmm.
Nie graj na czas, bo ja widzę, że czekasz, aż on ci...
Kto tam był? No nie, muszę zobaczyć, muszę pomyśleć, kto był tam u nas.
Ale to nie musi być osoba, jak y, to...
Bo już to ja... No ale nie jestem pieskiem, no to raczej...
No co?
Ale co ty robisz?
Mówię po polsku.
To są podpowiedzi. Jest tak lub nie,
Dobra, ja
Dobra.
Andrzej.
też strzelę. Yy, czy jestem Kasprem?
Nie.
Nie.
Czy jestem Gresiem?
Tak. <laughs>
Yeah, nie przegrała.
Ale czekaj, daj mu jeszcze raz. Myśl, myśl to trochę...
Dobra, ale dalej.
Szerzej.
Tak. To nie chodzi tylko o osoby, które są dokładnie były w hotelu.
Yy.
Wiesz, w domu naszym.
Yy, czekaj, może ktoś z obsługi? Nie.
Aha, to ściągnę.
Z obsługi nie. Kla Klaudia el Dursi?
No, jesteś, jesteś facetem.
Nie.
No.
Jestem facetem, tak?
Tak.
No, masz, masz, masz chyba najwięcej mocy w tym programie.
Aha. Kurde, nie wiem, to nie wiem.
No jak na przykład powiesz coś.
I widzowie to oglądają.
Pan lektor.
Yeah, mamy to. Dobra, czyli pierwszą rundę przegrał Michał.
Tak. Co mam zrobić? Co mam wykonać?
Jakieś, jakieś kary?
Karaluch?
<laughs> Nie, nie mamy karalucha.
Karaluch, please, karaluch nas.
Ale leżącego, tylko żeby się tu nic nie zerwało.
Dawaj karalucha!
Kara, la cucaracha, la cucaracha, cha, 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 cha.
Tak.
Lecimy z drugą rundą.
Yo.
Zaczynam. Y, czy jestem jednym z dmuchanych y, tych dmuchawców naszych, które tam mieliśmy?
Nie.
Nie.
Hmm. Czy jestem psem?
Nie.
Nie.
Czy ja jestem jeden z tych dmuchanych, które mieliśmy?
Tak.
Oh, yes! Dzięki za to pytanie.
Ale ty go mu odpowiedziałeś.
Mi- Michał następny.
Jestem zwierzęciem pewnie jakimś, ale... Czy, jest, czy chodzę na czterech łapach?
No jesteś.
Czy to jest coś, o czym y, mówiłam i z czego była duża beka?
<laughs>
Tak.
Tak.
Okej.
Dobra, to ja muszę teraz strzelać, bo jak nie, to ona wygra. Czy jestem... Czy, czy jestem flamingiem?
Tak.
Tak.
Let's fucking go.
<laughs>
Czy jestem karaluchem?
Nie.
A, e.
Nie. Czy jestem ptakiem?
Nie!
<laughs>
Ej, strzelaj jeszcze jeden.
Nie topesz, nie topesz!
Nie, nie. Strzelaj, kochany.
Jednorożec?
Nie, y, nie topesz.
Nie. A nie, no przecież było. Tak, no. Co ja miałem znowu?
Yeah! Mamy to.
Ty miałeś, co ja mam w spodniach.
Ty miałeś anakon...
Skąd anakonda? Przecież to nie było anakondy.
<laughs> Powiedziałem, bo będzie trudny.
Nie, coś tam było, że chyba w, y, kiedyś ktoś mówił, że w krzakach się chyba się anakonda czaiła.
Ale bez twoje pytanie ja nie bym wygrał.
Powtórz mi się, no.
Gra skończona, oczywiście wygrałem i Michał nas zabierze do restauracji.
Tak, ja zająłem trzecie miejsce ostatnio, niestety nie poszło mi z tymi hasłami. Także zabiorę dzisiaj was na jakiś dobry obiadek.
Ale żeby chociaż Michała jakoś pocieszyć, zostawcie polubienie, komentarz i subskrypcję.
Tak.
I oglądajcie nas na
T V N siedem.
Playerze.
O.
dwudziesta trzydzieści pięć.
<laughs> Od poniedziałku do czwartku.